Cześć, witajcie w takim nietypowym odcinku, ponieważ dzisiaj będziemy sobie odbierać nagrody za kampanię, która miała miejsce przez ostatnie dwa tygodnie. Był to event Metalowe Wojny. No i co, bez zbędnego tutaj gadania sobie przechodzimy już od razu do odbierania nagród. Żadnego czołgu nie będę brać, ponieważ każdy już jest przypisany do mojego konta. Tylko tych czterech nie mam w garażu, ponieważ sprzedałem je, jak potrzebowałem kredytów, żeby pograć jakieś bitwy losowe na streamie czy coś takiego. Jeżeli natomiast wy nie macie obiekta dziewięćset siedem i Chieftaina i macie możliwość wyboru jednego z tych pojazdów, to sobie wybierzcie Chieftaina, ponieważ jest to czołg lepszy na randomy czy też jakieś natarcia. I co, my już tutaj nie przechodzimy, tylko odbieramy jakieś nagrody. I myślę, że zaczniemy sobie od tego, żeby wziąć sobie trochę obligacji, bo jednak one się zawsze tutaj przydadzą. Tak myślę, że maksymalnie za dziesięć tysięcy kupię i to będzie w porządku, bo ile teraz mam ich? dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Nie, to na, to na spokojnie. Hop. Chociaż w sumie na razie tak to zostawię. Zobaczę, jak to wygląda. dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Jeszcze sobie kredyty weźmiemy, ponieważ jak już mam wszystkie czołgi, to nie potrzebuję na to wydawać. Ewentualnie na tutaj załogantki, one się zawsze przydadzą, jakby nie było, gdy jakiś nowy czołg wchodzi. Ile? osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. I tutaj się jeszcze będę zastanawiał, czy brać tę ostatnią, czy nie. Podręczniki to raczej nie, chociaż w sumie są za dziewięćset. I są... Hmm. sto tysięcy punktów doświadczenia. To nie jest taka sama, jak jest tutaj w tym miejscu do kupienia? Tak, to jest dokładnie to samo. A nie, to nie jest to samo. Nie, to wydaje mi się, że nie będę na to marnował tutaj punktów. Do trzydziestego lipca macie tutaj możliwość wyprodukowania sobie czołgów premium ósmego tieru i siódmego, więc nie, nie zapomnijcie tego zrobić, bo to jest dość istotne. Tak naprawdę to jest czołg premium za darmo, za to, że graliście sobie tutaj kampanię. Myślę, że tego nie będziemy kupować. Błyskawicę bym sobie wziął na pewno. Ten zmierzch. Dobra, to zaraz sprawdzimy. Mm. Dobra, weźmy sobie jeszcze kredyty, bo ich nigdy, ich nigdy nie jest za wiele. Dobra, mamy siedemdziesiąt cztery tysiące. Teraz tak. dziesięć tysięcy na obligacje jeszcze, dobra. Trzeba to, trzeba to mądrze rozegrać teraz. To, to jest ładny kamuflaż, sobie go odbiorę. Co tu jeszcze? To już mam. Błyskawica. Ten styl też już mam. Mm.
Zdobywca i zdobywca. A to nie są dwa różne kamuflaże? Bo teraz już się, teraz już się trochę pogubiłem. Rzućmy okiem. Zdobywca. Zwycięzca. Tak, to jest ten sam kamuflaż. No to nie będę brał kamuflażu, który już mam, bo to się mija z celem. Ewentualnie błyskawica, bo błyskawica jest tylko na jedną nację, więc to mogę sobie wziąć na przykład na francuskie czołgi i jeszcze jakieś inne. Ten styl też już mam. To też, to też. Nie, to tak na dobrą sprawę mogę sobie wziąć właśnie błyskawicę. I co, tak mi się wydaje, że możemy sobie wziąć na francuską nację. I ewentualnie jeszcze na francuską dałem i chyba tutaj. Dobra. Super, czterdzieści sześć tysięcy jeszcze punktów. Obligacji już nie wezmę. Ewentualnie mogę sobie te emblemaciki wziąć. Mm, dyrektywy. Opłaca się to brać? No teoretycznie tak. I, i tak nie mam co robić z tymi punktami, bo już wszystko praktycznie mam. Te style już mam. Dni konta premium raczej się nie opłaca. Dobra, to myślę, że sobie weźmiemy jeszcze ostatnią tutaj załogantkę. Mam trzydzieści trzy tysiące punktów. Dni konta premium też można tutaj sobie wziąć. trzydzieści trzy tysiące, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden. Dobra, i na razie tak zostawię. Mm. Powiem wam, że mam dylemat tutaj. Czy brać te obligacje, czy, czy też nie. Jeszcze sobie jakąś błyskawicę tutaj wykupić. Rzućmy okiem, jak ta błyskawica będzie wyglądać tutaj na dwa siedem dziewięć. Ładnie wygląda, ładnie. Na takim E B R-ku też ładnie wygląda. I tak się właśnie zastanawiam jeszcze, na którą nację to dać. Teoretycznie na, na S T B K mógłbym sobie wziąć. Chociaż w sumie. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze te obligacje tutaj. Ile nam zostało punktów? dwadzieścia jeden tysięcy. dwadzieścia jeden tysięcy. Czyli teoretycznie to są dwie błyskawice, bo tutaj nic już i tak stąd nie wezmę. Nikon ta premium są mi niepotrzebne, bo mam dwieście dwadzieścia pięć. Więc co?
Dobra, weźmiemy sobie na te japońskie czołgi i na niemieckie. Niemieckie. Tak? Jeszcze, jeszcze tylko rzucę okiem, czy wszystko mam, to co chciałem mieć. Ten styl mam, tutaj wszystko jest git, ten mam, ten mam, zmierzch też mam. Dobra, to co chciałem mieć mam, to ostatnią błyskawicę biorę. Na czołgi niemieckie zostało mi tysiąc pięćset punktów. I chyba idealnie na coś mogę wydać. Na nowy miejski. Ten chyba też mam, więc nie będę na to wydawać. A teraz myślę, kurczę, co, co za to kupić. Dobra. Mm. Na jakim czołgu mam samą załogę? To jest dobre pytanie. Kurczę. Nie ma jakiejś tej słabej załogi. O, była. No to chyba na isie. Ja kupię sobie do Leoparda. Sobie do Leoparda książki. I... Dobra, książkę w zasadzie. Dobra, i resztę punktów mogę jakoś tutaj zagospodarować. Eee, sześćset jeden. A te kosztują po sto, czyli tych mógłbym kupić. Dobra. Hmm. Ten zimowy. A chyba sobie wezmę letni. Aha, i to też jest przypisane do nacji? O kurczę, no to nawet nie wiedziałem. Dobra. To tam. Dobra, i w sumie wydałem już wszystkie punkty. Został mi pięćdziesiąt jeden. To, co chciałem mieć, mam. I możemy sobie zagrać teraz jedną bitewkę jakąś właśnie ze stylem właśnie tym błyskawica. My zagramy E B R-kiem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest błyskawica tutaj. Dobra, to ja robię krótkie cięcie i widzimy się zaraz w bitwie. No i rzuciło nam dębinę. Dosyć w porządku matchmaking, poza tym, że są cztery lighty. Według mnie to jest bardzo duży problem. Tak samo to, że możecie rzucić trzy arty w grze na dziesiątkach. To jest tragedia według mnie. Teraz obecnie jak to nagrywam, to są bitwy rankingowe i na bitwach rankingowych jakoś jest blokada, że może być maksymal-, że mogą być maksymalnie dwie artylerie i maksymalnie dwa czołgi lekkie. A na randomach to jest po prostu jakaś masakra to, co się dzieje.
A nie da się grać przy, przy trzech artach, jeżeli na przykład macie takiego Chieftaina. Wyobraźcie sobie, że rzucę wam malinówkę z trzema artami, a wygracie Chieftainem. Przecież to będzie masakra. Ale żadnego problemu, bo Wargaming nie widzi, więc takie trochę, wiecie, średnie to. O, nasze B R tam. O, o, o. Oj, sorry. Chciałem. Dobrze, dobrze, że ich E B R giną. Zostały tylko dwa. Nie wiem, czy dostał, czy nie. Ja spróbuję sobie teraz zagrać tutaj bardziej agresywnie, ale swoją drogą ten kamuflaż błyskawicy jest ładny. Kiedyś nie będę do niego przekonany, a na E B R ładnie wygląda. Jestem lekko zszokowany. Dobra, z racji tego, że mamy tutaj wszystko na tych domkach, to spróbuję sobie podjechać agresywnie w to miejsce. I zacznę spotować to Progetto. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz powinien mieć spota. Nie, nie mam, czyli E B R nie ma w tym krzaku, okej. Patrzcie, wjechałem się teraz tu. No i proszę bardzo. Robić damage tam, robić, robić. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już tutaj ich jeszcze raz spotuję. Okej. Oczywiście E B R na haeczkach, to jest typowe na randomach, ale okej. Badger tutaj one shot, okej. O, E B R, patrzcie, znowu na haeczkach przyjechał. Oba na haeczkach. Ale okej. Tym ruchem właśnie za przed chwilą zrobiłem, wygraliśmy tutaj bitwę, więc w porządku. To teraz te E B R jeszcze, żeby wyeliminować i będzie w porządku, to... A, w porządku. Jeszcze osiem razy powiem to słowo. <laughs> Dobra, idzie sobie E B R. Ten gracz w E B R już powinien być wyeliminowany, ale no, trafiłem go dwa razy za zero w kółeczka, słuchajcie. No i teraz za trzecim razem dopiero trafiłem. Okej. Dobra, myślę, że możemy jechać agresywniej spotować tutaj, bo teraz tam czołgi się cofnęły w to miejsce i tam pewnie stoi kilka czołgów na snajpie. To podjedziemy i sobie to wyczyścimy. Jest T pięćdziesiąt siedem Heavy, jest T V P. Nic tylko strzelać.
Nie było po moim spocie? Właśnie było, było, ale coś słabiutko. Jeszcze drugi E B R się kręci. trzysta trzydzieści dziewięć. Dobre losowanie. Ok, pojedziemy sobie tutaj w to miejsce. A jest, T B mi tutaj strzelił jeszcze. Pokusz, już na ciebie pociski odłamkowo burzące ładuję tym S T B-czkiem. Ja oddam, oj, sto dziewięćdziesiąt siedem, słabiutko. Ja się boję zatrzymać, bo prawdopodobnie... No bo dobra, się zatrzymam. Co miszka? A, no tak. Nawet... No cóż. Ważne, że bitwa wygrana. Mogłem tutaj lepiej trochę zagrać. Toku trzy trzy sześć dziewięć dziewięć trzy pięć sześć lepszy ode mnie. Jestem ciekaw, ile z was teraz wygrało czołg na tej kampanii. Dajcie znać w komentarzach, z chęcią się dowiem. Niech się ta bitewka szybko kończy. Zobaczymy jeszcze wyniki. Kamuflaż jeszcze pokażę na innych nacjach, na tych co kupiłem. Możemy kończyć. Właśnie, zastanawia mnie to, ile gracze by robili uszkodzeń, gdyby nie auto-aim. Bo z tego co założyłem, to bardzo dużo osób gra właśnie na auto-aimie. Tak się prezentują wyniki w tej bitwie. Jeszcze tylko pokażę na szybko, jak wygląda to na poszczególnych czołgach. Ten styl błyskawica na S T B ku tak, ładnie. Na dwa siedem dziewięć pokazywałem, jeszcze tylko w sumie, w sumie na pięćdziesiąt B nie pokazywałem. Pokaż. A nie, teraz nie pokażę, bo jest na E B R, a to nie będę już przedłużał filmiku. Dobra, także dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Siemanko!